Myślę, że mecz był bardzo wyrównany. Obydwie drużyny, widać, że są to drużyny, które będą grały o czub czwartej ligi. W tej chwili Połaniec oceniam, że była to drużyna, która w ostatnim czasie była taką drużyną podobną do Granatu Skarżysko, który awansował. Czy mogliśmy dzisiaj ten mecz wygrać? Myślę, że mogliśmy, ale mogliśmy go także przegrać. Troszeczkę więcej spodziewałem się, że będziemy więcej grać ofensywnie. Być może przeciwnik nam na to nie pozwolił. No, remis u siebie jest dla nas stratą punktów, ale przy tym mocnym przeciwniku to no, chyba taki wynik jest sprawiedliwy.